Dzień dobry moi kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w nowym filmie. E, dzisiaj mam dla was food haul. Właśnie wróciłam z Tesco. <laughs> Wrzuciłam tylko na szybko zamraż- mrożonki do zamrażarki e, i przychodzę do was dzisiaj z ogromnymi zakupami za ponad sto funtów, czyli ponad pięćset złotych. E, chciałam wam pokazać, mm, ile mniej więcej można kupić w Anglii za sto funtów, e, czyli tak jak mówię, mm, mniej więcej sto, pięćset złotych. E, oczywiście nie ma co przeliczać e, co do złotówki, mm, jeden do jednego, bo oczywiście tutaj są inne zarobki, inne życie i tak dalej, ale tak czy inaczej sto funtów to jest ponad pięćset złotych, także e, pokażę Wam właśnie moje dzisiejsze zakupy. E, jeżeli lubicie food haule, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, e, a takich filmów będzie więcej. Ja mam tutaj naprawdę spore zakupy jedzeniowe, coś z chemii, także zapraszam do oglądania. Ok, będę Wam pokazywać randomowo, bo po prostu chcę rozpakować te zakupy. Nawet jeszcze się nie rozebrałam po powrocie do domu. Właśnie tak jak mówię, wrzuciłam tylko mrożonki do zamrażalki, ale zanim to, to oczywiście Wam nagrałam. Także zobaczcie najpierw, co kupiłam, jeżeli chodzi o mrożonki. Na samym początku pokażę Wam mrożonki, bo powiem Wam, że yy, była dzisiaj w Tesco taka mega długa kolejka e, i teraz czułam pojedzonko i <laughs> zanim wróciłam do domu, to po prostu muszę je schować do zamrażarki, żeby nie rozmroziły się za bardzo. Zobaczcie, udało mi się dorwać Halo Top lody, bardzo fajne. One mają mało kalorii, ale one są jakby na patyku, a nie w takim potsie, w takim pudełeczku, wiecie. Więc później sobie spróbuję. Mam nadzieję, że będą pyszne, ale tak się zapowiadają. E, one są dostępne w Polsce. E, <coughs> przepraszam, polecam Wam bardzo serdecznie, mm, ale właśnie tych na patyku jeszcze nie próbowałam. Następnie mam taki miks e, banany i truskawki, taki miks do smoothie. E, spoko rozwiązanie. Mm, właśnie zawsze robię sobie smoothie, dodaję e, takie mrożone truskawki i ta konsystencja jest fajna, jeżeli nie mam świeżych truskawek oczywiście. E, następnie wzięłam coś takiego. E, to są takie e, wegańskie, tak? Wegańskie? Tak, bez mięsa, czyli wegańskie, <laughs> czy wegetariańskie, bo teraz to już się po prostu Zamieszałam. Halo, gdzie tutaj coś piszę? Co my tutaj mamy? Tu możecie zobaczyć sobie skład. Skład jest całkiem spoko, a nie, jest tutaj jajko, więc będą one wegetariańskie. W każdym razie bez mięsa. <laughs> e, bardzo fajna jest ta firma Quorn, polecam Wam. Mają fajne właśnie bezmięsne produkty. E, a ja się tym razem skusiłam na takie e, pulpeciki, właśnie w stylu takich, wiecie, tych szwedzkich pulpecików z Ikea. Tyle, że bez mięsa. Mam ochotę właśnie na coś takiego jak tutaj, czyli taki makaron z sosem pomidorowym i z takimi pulpecikami. Więc można Wam znać, jak będę sobie to, te, to robić. Następnie mam rybkę. Bardzo fajne są te z gastro. I tym razem skusiłam się na taką z solą i pieprzem. Kiedyś mieliśmy mm, z ziołami czy coś takiego, była bardzo dobra. I teraz właśnie skusiłam się na coś takiego. I tutaj mam jeszcze warzywa. I wiecie, w Anglii raczej nie spotkałam się jak dotąd z takimi fajnymi mieszankami warzyw na patelnię, żeby tam były przyprawy i żeby <laughs> tam było coś innego niż marchewka, brokuł, groszek, kalafior. E, Tutaj w ogóle jest coś popularnego, jest popularne coś takiego jak e, jakby takie pojedyncze mrożone warzywa właśnie typu papryka, tutaj mamy słodkie ziemniaki, e, mnóstwo groszku, e, wiecie, wszystkie warzywa można kupić osobno, ale jest mało, e, jeżeli chodzi o gotowe mieszanki, więc ja wzięłam taką, która wydaje mi się, że była bardzo <laughs> urozmaicona w stosunku do innych, urozmaicona. Mamy tutaj marchewkę, brokuła, kalafior, groszek, um, coś jeszcze? Chyba tyle. Ale mm, żeby nie było nudno, to ja dokupiłam sobie paprykę oraz właśnie słodkie ziemniaki, więc po prostu ja sobie to wymieszam, e, ewentualnie poporcjuję. Um, tak, dobrze, czyli to jeżeli chodzi o mrożonki, chowam je do zamrażarki i zaraz do Was wracam z resztą zakupów.
Ok, a teraz już przechodzimy do zakupów. Tak jak mówię, będzie tutaj randomowo e, rzeczy do lodówki, warzywa, owoce, jakieś suche e, produkty, mm, coś z chemii, także zaczynamy. Tak jak mówię, będę Wam pokazywać po prostu pierwsze, co mam pod ręką. Kupiłam bazylię. Ja posiałam swoją bazylię, ale jest ona jeszcze malutka, także nie chcę jej jeszcze jej zrywać, więc na razie ratuję się taką. E, powiem Wam, że uwielbiam kuchnię włoską, a bazylia to jest konieczny dodatek do kuchni włoskiej. Następnie wzięłam płyn do prania, Persil skończył nam się, więc po prostu musiałam uzupełnić zapasy. E, zastanawiałam się, czy wziąć Persil, czy Ariel, czy może jeszcze jakieś inne, ale w końcu wzięłam taki. E, używamy jego chyba na zmianę z Arielem właśnie, nie wiem. E,
Czy jest jakaś różnica? Po prostu ja jak robię pranie, to używam kapsułki, em, troszkę płynu e, i płynu do płukania. Także tak, kupiłam arbuza. Po prostu uwielbiam arbuzy, już zaczynają być takie dobre i tańsze, e, oczywiście. Także arbuz to jest super przekąska, bardzo fajnie nas nawadnia, także polecam serdecznie. E, ja po prostu uwielbiam. E, wiecie, nawet czasem zjem pół arbuza na raz, jako posiłek. Em, I tutaj mam jeszcze dwa takie pudełeczka. E, ogólnie to teraz mam miesiąc bez wydawania pieniędzy. E, nie kupuję sobie żadnych ubrań, żadnych kosmetyków, żadnych gadżetów do domu e, i tak <laughs> dalej, ale em, w ten weekend chcę się tak mocno zabrać za organizację e, kuchni i w ogóle całego mieszkania, mm, w różnych szafkach, komodach i tak dalej. E, I tutaj mam jedną taką szafkę z przyprawami e, i mam tam już jeden taki pojemnik e, na te słoiczki z Ikea z przyprawami, ale po prostu chciałam, żeby to było piętrowo, więc e, potrzebowałam tego dokupić, więc to nie jest takie o, spodobało mi się, e, tylko właśnie potrzebowałam tego dokupić. Mam nadzieję, że to mm, nie zepsuje mojego challenge'u. Oczywiście w to nie wlicza się jedzenie i wiecie, jakieś takie chemia e, do domu. Natomiast właśnie te pudełka to było coś, co chciałam kupić i potrzebowałam, a nie pierdółka, więc mam nadzieję, że to będzie mi wybaczone. <laughs> Ok, przechodzimy dalej. E, mam tutaj e, kilka jogurtów. E, wzięłam coś takiego. Bardzo one są fajne z Nestle. Nie wiem, czy są one dostępne w Polsce, e, ale wzięłam dwa takie o smaku brzoskwini i marakui. E, ja je bardzo, bardzo lubię. Mój e, mąż tak samo. E, oraz dwa takie same, tylko waniliowe. E, one są spoko, mają dużo białka, e, nie mają tłuszczu, mają mało cukru, więc bardzo, bardzo Wam je polecam. Em, mają na taki pojemniczek, ile tutaj mamy? sto pięćdziesiąt gram jogurtu, mamy piętnaście gram białka, e, bardzo, bardzo fajne. I właśnie super jest to, że nie mają tłuszczu ani cukru. Także polecam Wam na fajne śniadanko, do tego jakaś granola, owoce, troszkę miodu i jest sztosik śniadanie. E, następnie wzięłam e, serki wiejskie z Piątnicy. U nas w Tesco jest polska półka i polska lodówka. E, mój mąż poprosił mnie, żebym mu kupiła właśnie serki wiejskie. Także wzięłam w sumie cztery, bo ja też bardzo lubię na śniadanko. E, więc mam zapas serków wiejskich. Mm, I tutaj w tej siatce Mam jeszcze e, dwa opakowania truskawek. Zaczyna się już w Anglii sezon na truskawki, więc ja się niesamowicie z tego cieszę. E, była taka promocja, dwa opakowania za trzy pięćdziesiąt, więc wychodzi um, funt siedemdziesiąt pięć za jedno, więc bardzo dobra cena. E, I zobaczcie, takie fajne truskawki. E, I ja zawsze zwracam uwagę e, na pochodzenie owoców e, i te... Mm, mój mążek dzwoni. Te truskawki są tutaj jakby z naszej okolicy, także bardzo, bardzo fajnie. E, troszkę sobie zostawię, a resztę zamrożę em, i będą super do koktajli, smoothie, do owsianki, po prostu mrożone truskawki. Myślę, że dużo fajniejszym rozwiązaniem jest właśnie to, żeby kupić świeże owoce i zamrozić, a najlepszym rozwiązaniem jest mieć swoje własne owoce, warzywa e, i je zamrażać, wiecie, bez żadnych chemikali i tak dalej. Ale na to jeszcze przyjdzie czas. Dobrze, przechodzimy do tej ogromnej siaty. Mam tutaj naprawdę sporo produktów, ale zanim to, kupiłam jeszcze e, dwie butelki mojego ulubionego wina. Jest to Melini Chianti. Ja bardzo, bardzo lubię to winko e, i zawsze je kupuję, jak jest na promocji w Tesco. Dobrze, przechodzimy do tej ogromniastej siaty. I tak mówię, tutaj jest wszystko. <laughs> Ok, mam tutaj taki woreczek mango. Powiem Wam, że bardzo fajnym rozwiązaniem są te takie e, gotowe, pokrojone owoce em, w Tesco. Ja nie kupuję tego zbyt często, bo wiadomo, jest to plastik, a owoce można samemu pokroić. Mm, jednak uważam, że jest to fajne rozwiązanie, e, zwłaszcza takie mieszanki. E, tutaj gdzieś sobie jeszcze kupiłam, już Wam pokażę, e, kupiłam sobie jeszcze takie coś. E, I to jest właśnie super, bo mamy tutaj jakby różne owoce, wiecie, są naprawdę różne kombinacje. Tutaj mam akurat melona, e, melona, drugiego melona oraz ananasa. Bardzo fajne. E, a tutaj mam właśnie woreczek mango. E, ja wolę sobie czasem wziąć taką przekąskę do pracy, gdzieś tam sobie, wiecie, pracuję e, i podjadam w międzyczasie coś zdrowego. Zawsze to jest e, fajniejsze rozwiązanie niż jakieś um, słodkości, chipsy i tak dalej. Następnie wzięłam owsianki. Były na promocji cztery opakowania za trzy, dlatego wzięłam aż cztery, e, ale są to takie owsianki Quaker, to się nazywa, coś takiego. E, I te akurat są z białkiem e, i to są mm, takie original, bez dodatku cukru, e, pełnoziarniste. Mm, już wam powiem, to, jaki mam tutaj skład.
E, mamy tutaj płatki owsiane, e, mleko w proszku, e, białko z soi i tyle. Więc bardzo, bardzo fajne rozwiązanie na szybkie śniadanie. Mój mąż bardzo lubi takie sobie szybkie śniadanko zjeść przed pracą. Wiecie, zalewacie po prostu wodą i macie. Fajne jest to, że właśnie mm, że możemy to zabrać w podróż na przykład, e, bo wiecie, mamy to w gotowym pojemniku. Oczywiście można również samemu zrobić owsiankę, która też nie zajmuje nam dużo czasu, ale uważam, że coś takiego jest spoko e, i fajnie mieć zawsze pod ręką. Następnie wzięłam jakąś szynkę i ser e, dla mojego męża, który mnie to poprosił, e, z polskiej półki. Mamy tutaj e, filet z indyka, następnie jakiś ser Maasdamer i ser Gouda. Jeszcze jakaś jedna szyneczka powinna być, ale to zaraz. E, następnie wzięłam takie bardzo duże opakowanie nasion chia. E, powiem Wam, że ja mam w Tesco Clubcard. Jest to super rozwiązanie, bo bardzo, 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 bardzo często można coś mm, dorwać za naprawdę fajną cenę, bo właśnie są takie promocje dla klubowiczów i na przykład takie opakowanie e, chia kosztuje dziesięć funtów w cenie regularnej, ale dla Clubcard była cena za pięć funtów, także bardzo fajne. Mamy tutaj um, aż ile? czterysta pięćdziesiąt trzy gramy. Naprawdę, no zobaczcie, jak moja dłoń, bardzo duże opakowanie chili. Um, z chili można fajnie robić puddingi. Myślę, że każdy już zna pudding chia. Um, super rozwiązanie właśnie na mleku, na przykład owsianym, z miodem, z cynamonem, do tego jakieś um, owocki i mamy super przekąskę, śniadanie, e, deser. Polecam bardzo serdecznie. I właśnie jak mówię, ta, e, posiadanie karty Clubcard w Tesco to jest naprawdę super rozwiązanie. Można zawsze dodatkowo zaoszczędzić pieniążki. E, na przykład dzisiaj za te moje zakupy e, dzięki Clubcard zapłaciłam piętnaście funtów mniej, ale zdarzało mi się, e, że nawet płaciłam dwadzieścia funtów mniej. Chwila, zaraz do Was wracam, bo dzwoni mój mąż drugi raz, także idę szybciutko odebrać e, i zaraz lecimy z dalszymi zakupami. Ok, pogadałam szybciutko z mężem e, i wracam do Was, łapiąc ostatnie promienie słońca, ale chyba wydaje mi się, że nawet nie jest za ciemno, także kontynuujemy food haul. Zgrzeszyłam <laughs> i kupiłam sobie polską drożdżówkę, również Tesco. E, bardzo fajna drożdżówka z serem. Zawsze kupuję, nie, dobrze, nie zawsze, ale jak są świeżutkie, to czasem kupuję e, i one są super rozwiązaniem na śniadanie. Naprawdę jest tutaj dużo tego nadzienia z serem e, i rodzynkami, bardzo, bardzo dobre, także jutro takie śniadanko, gluten i cukier <laughs> na jutrzejsze śniadanie. Następnie wzięłam taką ściereczkę do mycia okien z firmy Spontex.
Jest to ściereczka z mikrofibry, bardzo taka fajna. Mam nadzieję, że właśnie super sprawdzi się do okien. Um, podobno ma nie zostawiać smug, e, także chyba mi czegoś takiego brakowało. Oj, a czy to jest gadżet do domu? Nie, wydaje mi się, że to jest do sprzątania, więc to się nie liczy jako <laughs> rzecz z listy zakazanych w maju. Ale w każdym razie mm, wydaje mi się, że nie mam takiej mm, ściereczki, bo zawsze mam okna papierowymi ręcznikami, więc kupiłam coś takiego. Przy okazji również wzięłam e, płyn do mycia e, szyb. Tym razem skusiłam się na ten z Method. E, ja bardzo lubię te produkty. E, wypróbowałam już mnóstwo, wiecie, spray do czyszczenia, płyn do naczyń. No i teraz właśnie będę sobie testować ten em, nietoksyczny e, płyn do szyb, glass, e, do szyb i wiecie, luster i tak dalej. Um, I on jest o zapachu miętowym, więc bardzo jestem ciekawa, jak to będzie pachnieć. Um, tak, bardzo fajne są te produkty. Tak jak mówię, są nietoksyczne, e, więc, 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 więc mam nadzieję, że fajnie się sprawdzi. Proszę bardzo, znalazłam drugą szyneczkę e, dla mojego męża. Jest to sopocka. Wzięłam takie tortille pełnoziarniste mini. Zawsze jak ja kupuję te duże, to one się trochę marnują, bo wiecie, one są duże, więc zjem jedną czy dwie. Mój mąż tak samo i zawsze coś tam potem zostaje, więc stwierdziłam, że wezmę po prostu mniejsze e, i mam nadzieję, że e, dam radę zużyć wszystkie. Kupiłam grześki. E, one były chyba cztery w cenie... Nie, nie były. Były po dwadzieścia pięć p czy dwadzieścia sześć p, więc wiecie, za funta cztery grześki. E, mój mąż po prostu ostatnio cały czas chodził e, i szukał czegoś dobrego do jedzenia właśnie w stylu grześki czy Prince Polo, coś takiego, więc kupiłam. Również właśnie z polskiej półki w Tesco. Następnie wzięłam e, dwie te papryki, one się chyba rzymskie nazywają. One są, wiecie, takie te podłużne, słodkie e, i wzięłam organiczne. I ostatnio w którymś z vlogów pokazywałam Wam Fridge Prep. E, już od jakiegoś czasu um, staram się mieć cały czas w lodówce e, właśnie przygotowaną marchewkę czy paprykę, bo uważam, że to jest super dodatek do każdego posiłku. Zdrowy, fajny dodatek. Um, po prostu pokroję ją w kawałki i będę sobie trzymać w pojemniku w lodówce. To samo robię z marchewką, także polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. Następnie wzięłam jeden przecier pomidorowy z Dawtony, e, również właśnie z polskiej półki, e, oraz ogórki kiszone. Miałam ochotę, nie jadłam chyba jeszcze ogórków kiszonych z Dawtony, więc spróbuję. Najlepsze.
To ogórki kiszone mojej babci, <laughs> ale niestety nie, nie można mieć wszystkiego. Dobrze, dalej kupiłam indyka, mięso mielone z indyka, może zrobię jakieś burgery albo jakiś sos do makaronu. E, w sumie nie mam na razie pomysłu, ale coś wykombinuję, a jak nie, to sobie zamrożę. Proszę bardzo, kupiłam sobie krówki. Bardzo, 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 bardzo dobre krówki. Eee, tak, po prostu. Lubię mieć taką przekąskę w pracy, w szufladzie, wiecie, jak złapię mnie jakiś, em, jakaś ochota na coś słodkiego, to zawsze taka krówka do kawki jest spoko, ale żeby nie było, nie jem takich rzeczy codziennie. Um, bardzo, bardzo rzadko. Teraz właśnie dłuższego czasu nie miałam nic <laughs> przy sobie słodkiego w pracy, więc właśnie e, taka krówka raz na jakiś czas będzie fajna. E, następnie wzięłam pomidory. Jeszcze wydaje mi się, że nie ma sezonu na takie fajne pomidory, ale e, te z Tesco Finest British Pink Temptation Tomatoes są naprawdę spoko. Chociaż, tak jak mówię, to nie jest to, co własne pomidory z ogródka, ale <laughs> na to przyjdzie jeszcze czas. Następnie wzięłam aż trzy opakowania borówek, e, jagód, borówki, nie, borówki amerykańskie, żeby zamrozić e, te z Tesco, e, z Rosedale Farms. Nie wiem, czy to są tylko jakby w naszym lokalnym Tesco, e, z jakiejś tam lokalnej farmy, czy właśnie po prostu jakaś taka marka Tesco, nie wiem, ale te właśnie produkty, e, pokażę Wam, są zawsze jakoś tańsze niż takie, wiecie, zwykłe, w sensie z, z marki Tesco, więc nie wiem. Nie, chociaż one są z Hiszpanii, więc nie wiem, po prostu jakaś taka tańsza, tańsza marka mm, Tesco. I takie jedno opakowanie borówek kosztowało osiemdziesiąt dziewięć p, gdzie e, normalne z Tesco jakby kosztują około dwóch funtów. No więc jest różnica, w smaku powiem Wam, że są całkiem spoko. Mam wrażenie, że są takie jakby z ogródka, wiecie, bo takie te z Tesco na przykład e, potrafią być wielkości, nie wiem, truskawki, więc dla mnie to jest coś nie tak, skoro borówka amerykańska jest wielkości, nie wiem, winogrona na przykład. Naprawdę, nie żartuję, widzieliśmy takie, więc to nie jest zachęcające. Lecimy dalej, bo mi się tutaj ciemno robi. Kupiłam rzodkiewki, proszę bardzo. E, również fajny dodatek do śniadania czy innych posiłków. Przegryź sobie rzodkiewkę, czy do twarożku, czy do kanapek. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanko. I tutaj również z tej samej firmy Rosedale Farms, Rosedale, Rosedale Farms e, kupiłam jabłuszka. Zmachałam się. O, jeszcze jedna owsianka. Aha, czyli było pięć za cztery. <laughs> Jeszcze jedna owsianka się tutaj zapodziała. Kupiłam kefir raz, kefir dwa, kefir trzy. Gdzieś tu był kefir cztery.
O, jest. Kupiłam cztery kefiry. E, bardzo mi posmakował kefir na drugie śniadania. E, I wzięłam taki z Miller, kefir smoothie e, i jest tutaj e, ten akurat o smaku e, maliny i granatu. Jeszcze go nie próbowałam, ale właśnie była chyba jakaś promocja też dla Clubcard, więc wzięłam po prostu cztery dla mnie i dla mojego męża. Tak jak mówię, bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o drugie śniadanko. Już mi tutaj po prostu miejsce mi się skończyło, więc lecimy dalej. E, szybciutko. Wzięłam coś takiego. To są takie czyściki. E, bardzo, bardzo fajny produkt. Wydaje mi się, że są dostępne w Polsce, w Dealzie. E, to jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo popularne w Anglii. W Polsce ja się z tym nie spotkałam, ale ktoś ostatnio pokazywał je na YouTube, że są dostępne w Dealzie, czy tam w Action, w, Deal, w Dealzie chyba. Także polecam Wam zwrócić na nie uwagę, bo to są bardzo fajne em, produkty do czyszczenia. Są to jakby takie czyściki, gąbeczki, tylko takie bardziej szorstkie do szorowania, które są nasączone bardzo intensywnie mydłem. E, wystarczy je zamoczyć i możemy po prostu czyścić, e, szorować. To jest super do na przykład grilli, em, wiecie, do zlewów, do kamienia, em, do kuchenki, do garnków. Także bardzo fajny sposób em, na <laughs> utrzymanie porządku. E, zobaczcie, coś takiego. Może wiecie co, otworzę, bo zaraz się zabieram za sprzątanie. Także pokażę Wam, jak wygląda sam produkt. Także mówię, bardzo fajne produkty, bardzo fajne rozwiązanie. Mamy tutaj jakby taką, taką gąbeczkę, taki czyścik po prostu. I to jest takie niezbyt przyjemne w dotyku, bo to jest taki, taka wiecie, taka, takie szorstkie coś, bardzo intensywnie właśnie nasączone mydłem. I to wystarczy zamoczyć e, i po prostu szorować. Nie pachnie to po prostu, nie wiem, <laughs> pachnie to zieloną herbatą. Ale nie, bardzo fajne rozwiązanie, także polecam Wam. E, I tak jak mówię, właśnie chyba są dostępne w Dealz. E, następnie wzięłam mm, kilo, nie, nawet tutaj nie jest kilo, siedemset gram e, organicznej marchewki. Tak jak Wam wspomniałam, ja ostatnio bardzo lubię mieć obraną, pokrojoną marchewkę w pojemniku w lodówce. E, jest to super rozwiązanie właśnie, żeby zabrać ze sobą, mm, wiecie, do kanapki e, czy do obiadku.
Do pracy czy na piknik, e, czy ja po prostu czasem na przykład coś oglądam i zamiast chipsów czy jakiejś czekolady e, chrupię sobie marchewki. Bardzo Wam polecam e, takie <laughs> rozwiązania. Następnie wzięłam e, ogórek organic. Jakoś ostatnio staram się kupować organiczne warzywa oraz organiczne jajka. Powiem Wam, że e, jakoś czuć bardzo różnicę w smaku. Na przykład, powiem Wam na przykładzie jajek. <laughs> e, nic mi tak nie smakuje jak jajecznica w Polsce. W sensie nigdzie indziej nie smakuje mi tak jak jajecznica w Polsce z takich e, jajek od szczęśliwych kurek. I tutaj w Anglii bardzo rzadko jem jajecznicę, bo mi nie smakuje, bo uh, nie. Ale ostatnio kupiłam właśnie jajka organiczne i powiem Wam, że teraz już cały czas kupuję jajka organiczne, bo jak spróbowałam tej jajecznicy z Organic Eggs, no to powiem Wam, że jak w Polsce na wsi <laughs> jajeczka smakują. Także teraz staram się kupować właśnie tylko organic jajka oraz warzywka też fajniej smakują niż takie, wiecie, zwykłe, że tak powiem. Mm, czuć smak, czuć smak ogórka, czuć smak pomidora e, i tak dalej, także wiadomo, kosztują troszeczkę więcej, ale myślę, że nie ma co oszczędzać na zdrowszym, na zdrowszych produktach. Worki na śmieci, takie duże, duże worki kupiłam. Jest tutaj dziesięć worków, dwieście czterdzieści litrów, czasem się przydadzą. E, następnie wzięłam dwie cukinie, mam w planie zrobić placki z cukinii, e, także właśnie musiałam kupić. Następnie wzięłam e, takie chocolate chunks, to są takie kawałki ciemnej czekolady. Em, bardzo popularne w Anglii ciastka e, chocolate chunks. Em, właśnie super są do różnych ciast, ciasteczek i tak dalej. Ja zawsze lubię mieć takie u siebie w szafce, więc zakupiłam. Następnie wzięłam kolejny kultowy produkt, czyli Weetabixy albo Weetabixy. Nie wiem, ja po prostu mówię na to Weetabixy. Um, są to jakby takie owsiane ciastka, czy nawet pełnoziarniste ciastka, które są super rozwiązaniem do mleka, do jogurtu, do kefiru, do czegokolwiek tak naprawdę, zamiast zwykłych płatków albo zwykłej e, owsianki, czy tam granoli, e, tylko że one są właśnie w takiej formie ciasteczka. E, zaraz Wam przeczytam skład, powiem Wam, że jest to bardzo popularne i fajne rozwiązanie e, właśnie tutaj w e, U K. Em, wystarczy takie ciasteczko, jedno czy dwa, wkruszyć sobie do mleka czy jogurtu. Robią nam się z tego coś ala trociny, taką formę to ma, ale to jest bardzo fajne i bardzo dobre. No i powiem Wam, że zdrowe. Już Wam przeczytam skład. Em, mamy tutaj mm, E, pełnoziarniste zboża, mąkę, coś takiego. E, do tego mamy barley. Co to jest barley? Nie wiem. <laughs> Napiszę wam tu na dole, bo teraz nie pamiętam, co to jest. E, malted barley extract. Em, cukier, sól, nie, tak? Tak. E, cukier, sól, e, i witaminy. Także bardzo prosty skład. Powiem wam, że to jest super. Em, dwie takie bisz-, biscuits, e, dwie, dwa takie ciasteczka, czyli jakby jedna porcja ma sto trzydzieści kalorii, a fajnie jest właśnie takie, em, wartościowe, e, objętościowe śniadanie, można się tym fajnie najeść, ja to uwielbiam. Em, jogurt, Weetabixy, do tego malinki czy truskawki, borówki, jakieś wiecie, berries, na to miód, cynamon i mamy pyszne, fajne, szybkie, ale zdrowe śniadanko. Polecam Wam. Wydaje mi się, że też bez problemu już teraz dostaniecie w Polsce taki produkt, e, w sklepach właśnie typu Dealz. E, fajne, fajne rozwiązanie, polecam Wam zwrócić na to uwagę. Pomału kończymy ten haul, bo widzę, że będzie bardzo, bardzo długi. E, staram się zawsze Wam powiedzieć, e, coś o produkcie, czy dlaczego wykorzystam, bo uważam, że to jest takie fajne niż takie po prostu pokazywanie produktów. Kupiłam ananasa, również go pokroję sobie, wrzucę do lodówki, e, tak jak resztę warzywek. E, i dwa ostatnie produkty, myślę, że dwa? Tak, dwa ostatnie produkty to są moje ulubione mleka z Oatly. Ja je uwielbiam, tą, e, szarą edycję Barista Edition. E, mleko owsiane uwielbiam do kawy, do, wiecie, po prostu używam cały czas tego mleka zamiast zwykłego, nawet do płatków z mlekiem czy do owsianki. To mleko jest najlepsze i to właśnie Barista Edition, nie tylko do kawy, używam po prostu tego bardzo regularnie. Dobrze, kochani, kończymy, bo po prostu rozgadałam się tutaj. E, ja zabieram się za sprzątanie tego bałaganu, bo mam po prostu taki sklep ze wszystkim, czym się da. E, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. E, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!